Centrum Misji Ewangelizacji Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego. Centrum Misji Ewangelizacji, zwane potocznie CME, jest agendą Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego w Polsce. Stara się docierać do dzieci, do młodzieży, do osób dorosłych. Hasłami centrum są Ludzie to Boża metoda oraz dla poprawy jakości życia. Poprawy jakości życia tak w sferze materialnej, poprzez pomaganie sobie nawzajem, jak i w sferze duchowej, bo to naprzeciw tym potrzebom wychodzi Bóg z uwalniającą nowiną o miłości i przebaczeniu okazanym w Jezusie Chrystusie. CME motywuje i stwarza możliwości. Możliwości do odkrywania swojego powołania, angażowania dla dobra drugiego człowieka, rozwijania zdolności, w które Bóg wyposaża każdego z nas oraz do nabywania nowych umiejętności i nowych kompetencji. Główne projekty centrum to tygodnie ewangelizacyjne, to kampania Pro Christ, to zaoczna szkoła biblijna, to kursy duszpasterskie, kursy dla nauczycieli szkółek niedzielnych czy kursy dla liderów młodzieżowych. To także zespół muzyczny, który składa się z kilkuosobowego chóru, muzyków oraz solistów, a także street working, czyli praca z dziećmi ulicy na Górnym Śląsku. CME to także projekty diakonijne, takie jak Prezent pod choinkę, jak Daj dzieciom nadzieję, jak Rodzina rodzinie, czy Obiady na kółkach. Centrum jest obecne i pomaga w Asłanie, w tamtejszym szpitalu, który jest prowadzony przez niemiecką organizację EMO, oraz w Burkina Faso, gdzie też angażuje się w różne projekty. Centrum stwarza możliwości zaangażowania się na różnych płaszczyznach, tak w wymiarze międzyparafialnym, jak i międzywyznaniowym, regionalnym, ogólnopolskim czy wręcz międzynarodowym, bo współpracujemy z podobnymi organizacjami w Polsce, w Europie, w Ameryce Północnej i w Afryce.